Rzucaj, Dimon! Hop, hop, hop! O, narka, ziomeczki! Co to za syreny?
To syreny! Syreny! Siren Head!
Nie, chłopaki, to karetka lub policja. Ona goni złodziei.
Masz rację, Rafario, grajmy dalej!
Gramy dalej.
O! Chłopaki, jestem pewien, że to syrenogłowi!
Spadajmy szybko do domu, chłopaki!
Uciekajmy, uciekajmy!
Szybciej, chłopaki, szybciej! Chłopaki, zamykamy się, szybciej!
Bo trzeba włączyć telewizor! Szybko, dawajcie!
A teraz najważniejsze wiadomości.
Wiadomości!
Siren Head powracają i są jeszcze silniejsi niż wcześniej. Ludzkość znajduje się w krytycznej sytuacji, a grupy specjalne nie mogą sobie z tym poradzić. Naprawdę pilnie potrzebujemy pomocy zespołu GL Show. Prosimy, uratujcie planetę przed Siren Head. Mam nadzieję, że nas słyszycie.
Tak! Usłyszeliśmy! Przyjaciele, uratujemy was!
Jesteśmy gotowi, przyjaciele!
Tak, tak!
Dobra, idziemy się przebrać w wojskowe mundury, weźmiemy broń i idziemy walczyć!
Tak, chodźmy!
Tak! Okej, wzięliśmy swoją broń. Rafael będzie strzelał bronią laserową, która sprawia ból. Moja broń strzela i zmierza Siren Head.
A moja broń ich niszczy!
No co, gotowy na wojnę?
Jesteśmy gotowi na wojnę!
Naprzód!
Zaczynamy!
Naprzód! Słuchaj, Rafario, dokąd jedziemy?
Nie martw się, znajdziemy ich, ja to wiem.
A skąd możesz wiedzieć, gdzie jest?
Rafario wie wszystko!
Chłopaki, włączcie radio, posłuchamy najnowszych wiadomości.
Okej, włączam, włączam.
Na pomoc! Siren Head zbliżają się do naszego miasta. Pilnie potrzebujemy pomocy GL Show.
O, już wiemy, gdzie są! Rafario, jedźmy tam szybko!
Jedziemy.
Jedziemy!
Chłopaki, jesteśmy na miejscu.
I co mamy teraz robić?
Idziemy go szukać, chłopaki. Kiedy będzie w pobliżu, usłyszymy jego syreny.
Świetnie, zgadzam się.
Idziemy.
Idziemy.
Ej, co ty robisz, śmierdzielu?
O, jacie, chłopaki, spójrzcie tutaj. Co to jest, Dimon?
Chłopaki, to ślad Siren Head.
Ślad jest całkiem świeży. Jest gdzieś w pobliżu.
O nie! Chłopaki, patrzcie! O mój Boże, on jest ogromny!
Chłopaki, jesteście gotowi na bitwę? On jest po prostu ogromny. Dobrze, że mnie nie zjadł. Jakie to są tchórze, od razu zwiali.
Dimon, myślę, że uciekliśmy.
Tak, Stas.
A ty dlaczego uciekłeś?
Bo ty uciekłeś!
A ja nie uciekałem, po prostu postanowiłem się rozgrzać.
Ja też postanowiłem się rozgrać.
Dobra, co mamy teraz robić? Musimy uratować Rafario.
Słuchaj, jeśli nawet znajdzie Rafario, to nic strasznego. Poradzi sobie, to prawdziwy facet.
A jeśli on go zjadł?
Daj spokój, nic się nie dzieje. Nawet jeśli go zjadł trochę, to...
Zwariowałeś! To nasz ojciec! Chodźmy go znaleźć! Chodź szybko!
Dobra, dobra, jak chcesz. Ja się tylko ostrzegam.
Przyjaciele, musimy zniszczyć Siren Head, ale nie mogę tego zrobić sam. Muszę znaleźć chłopaków. Muszę zachowywać się jak żołnierz, żeby nikt mnie nie zdemaskował.
Dimon, tam stoi syrenogłowy!
Tak, Stas, ale to jest inny niż był.
Świetnie, chodźmy go zniszczymy?
Nie, nie, najpierw porozmawiamy z nim i dowiedziemy się, czego chce. Może przyjdzie tu w pokoju.
Jasne, jeszcze chodźmy razem zjeść kepsa, co?
No wiesz, Stas, najpierw porozmawiamy. Pokój jest najważniejszy.
No dobra, chodźmy spróbować.
Idziemy. Siren Head, przyszliśmy do ciebie w pokoju.
O, przyszło moje jedzenie.
Hej, nie jestem twoim jedzeniem. Przyszliśmy z tobą spokojnie porozmawiać.
Nie obchodzi mnie to, jesteście smakowici.
Ach tak, no to zaraz popamiętasz. O! Podobało ci się?
Ej, dlaczego mnie zmniejszyliście? Odwróćcie to natychmiast, chcę być duży!
Chcemy tylko pokoju i żebyście nie jedli ludzi.
Tak, jeszcze lepiej żelki, są pyszne.
A najlepiej to jeść owoce, są pyszne i zdrowe.
Tak, ale nie ludzie, jasne?
Tak.
Co wy tam brydzicie? To wszystko ochyda! Nie ma nic smaczniejszego niż ludzie. No, to jest coś innego. Może kurczaka, ale nie ludzie, inaczej się zniszczę. O nie! Przyszliśmy tutaj, żeby was zjeść. Szybko zrób mnie znowu dużym, żebym was zjadł.
Skoro tak, to zmniejszę cię jeszcze bardziej. O!
<laughs> Stałeś się Karlem, frajerze.
Czego byście nie zrobili, cwaniaczki, to wiedzcie, że przyjdą moi i zjedzą was wszystkich.
Ej, za dużo gadasz, nudziarzu! Nadszedł twój koniec! Bum! Haha, super Stas!
Świetnie, Stas, brawo! A teraz musimy uratować Rafario, są jeszcze inny Siren Head.
Tak, Rafario jest teraz w wielkim niebezpieczeństwie, tak?
Tak, przyjaciele, widzicie, jacy jesteśmy odważni, dlatego subskrybujcie kanał. Jeśli też jesteście odważni, to wy subskrybujcie i zostawcie like.
Wszyscy, którzy już nas subskrybują, jesteście prawdziwymi bohaterami. Chodźmy znaleźć resztę.
Idziemy. Fuh.
To Siren Head, przyjaciele. Muszę znaleźć chłopaków. Pójdę ich poszukać gdzie indziej, bo nie poradzę sobie sam, przyjaciele. No to idę. Ja nie jestem smaczny, Siren Head.
No co ty? Pachniesz bardzo smacznie.
Nie, nie, jestem słony i brudny, patrz.
Po prostu ohyda.
Tak, właśnie tego potrzebuję.
Nie, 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 przepraszam, mam sprawę do ogarnięcia, muszę iść, mam spotkanie.
Ej, a dokąd ty idziesz? Chodź tu, zjem cię.
Tak, tak, oczywiście, jak chcesz.
Dokąd biegniesz, moje jedzonko?
Ratunku, ratunku, pomóżcie mi! Pomóżcie mi!
O, Dimon, słyszałeś? Rafario nas wzywa.
Tak, pomożemy jemu. Gdzieś tam jest.
Tak, jest gdzieś blisko, biegnijmy!
Dzięki Bogu uciekłem od niego po raz drugi.
O, cześć, Rafario! Co się stało? Wolałeś pomóc?
Tam jest Siren Head, chłopaki!
Dimon, wiesz co robić, prawda?
Tak, idziemy, idziemy.
Beze mnie nie dacie rady nic zrobić. Dalej, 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 dalej.
Stój tu, stój tu!
Biegnij, biegnij, szybciej. Biegniesz, dawaj, dawaj.
O, tu jest!
Dimon, wiesz co powinniśmy zrobić?
Wiem, wiem.
Brawo, Dimon, zmniejszyłeś go!
Tak, teraz twoja kolej. Zniszcz go!
Już się robi. Nie, nie, proszę, nie! Żegnaj, syrenogłowy!
Brawo, Stas, zlikwidowałeś go!
Haha! Brawo, Dimon, jesteśmy super zespołem! Rafario, chodź tutaj, chodź tu!
Rafario!
Och, świetnie, w końcu go zabili. Ach.
Pozbyliśmy się już dwóch, został jeszcze jeden syrenogłowy.
Tak, tak.
Chłopaki, może nie rozdzielajmy się już, dobrze?
Tak, jesteśmy rodzina, cała nasza trójka.
Jaka trójka, ziomeczki, zerwaliście? Są z nami wszyscy, którzy nas subskrybują!
Tak.
A ty, mój przyjacielu, jeśli jeszcze nas nie subskrybujesz, to szybko dołącz do naszej rodziny. Zawsze będziemy razem.
Wszyscy razem, jedna rodzina, przyjaciele!
Tak, a teraz idziemy, skończymy się!
Tak, ostatni syrenogłowy, idziemy go zniszczyć.
Chodźmy. Chodźmy.
Beze mnie nie jesteście zdolni do niczego.
Oto i on, przyjaciele, tam jest syrenogłowy. Jaki mamy plan?
Mam świetny pomysł, chłopaki. Pójdziecie tam i go zniszczycie, dobrze rozumiecie?
A ty?
A ja poczekam tutaj.
Co? Idź już!
Skoro sam do mnie przyszedłeś, to cię zjem.
Nie, nie, proszę, zostaw mnie przy życiu. W ogóle nie jestem smaczny, proszę cię, proszę.
Świetnie, Dimon, teraz syrenogłowy jest zajęty.
Tak, Stas, znajdziemy go od tyłu.
Chodźmy, chodźmy! Szybciej!
Jedzenie, jedzenie.
Dimon, strzelaj! <laughs> O nie! Dlaczego stałem się mały i słaby?
Bo jesteśmy GL Army, przyjaciele.
Haha!
No to dalej, Stas, strzelaj do niego.
Żegnaj, syrenogłowy! Nie! <laughs> Żegnaj!
Brawo, chłopaki, zrobiliśmy to. Beze mnie nigdy byście sobie nie poradzili. Ha, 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 brawo, Rafario.
Ej, Rafario, co ty? Ani razu nie strzeliłeś!
Tak, cwaniaczku, uratowaliśmy wszystkich ludzi.
Nie, nie, beze mnie nic byście nie zrobili, ponieważ ja odwróciłem jego uwagę, a wy zaszliście go od tyłu.
Okej, Rafario, niech ci będzie.
Tak, tak.
Przyjaciele, uratowaliśmy ludzkość. Jeśli wam się podobało, to dajcie łapeczkę.
Subskrybujcie nas!
Pamiętajcie o dzwoneczku, przyjaciele. I
I
I do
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 zobaczenia!
zobaczenia!
zobaczenia!